Pamiętam, jak raptem kilka lat temu bycie fanem Marvela było w sumie na porządku dziennym. Pamiętam to oczekiwanie na kolejne filmy, pamiętam prawdziwy szał przy premierze Infinity War i podbicie tego jeszcze bardziej przy Endgame. Kurka wodna, Marvel był wtedy naprawdę wszędzie. Nie bez kozery zresztą, bo mówimy tutaj o drugim najlepiej zarabiającym filmie w historii. Tak, to była prawdziwa Marvelmania. Ale liczby to jedno, a druga rzecz, że filmy te po prostu były dobre. Owszem, pośród całości ówczesnego M C U zdarzały się także i typowe popcornowe średniaki. Jednakże patrząc pod kątem całości, była to mniejszość. Zwłaszcza że najważniejsze z filmów, tak zwanej Infinity Sagi, to było naprawdę dobre superbohaterskie kino akcji. Na te filmy się czekało, człowiek chciał być na bieżąco z całą historią i naprawdę nie chciał nic przegapić. Tak, bycie fanem Marvela było wtedy naprawdę proste. Ale przenieśmy się do chwili obecnej. Kto z was jest fanem obecnego Marvela? Kto z was z niecierpliwieniem czeka na kolejne produkcje z M C U? Który z nowo zaproponowanych bohaterów jest waszym ulubionym? She-Hulk? <laughs> Moi drodzy, ja i myślę, że również i większość fanów Marvela, w tym pewnie większość z was, po zakończeniu tak zwanej Infinity Sagi, po Endgame, oczekiwaliśmy tego, że uniwersum Marvela zwolni nieco, prawda? Że złapie nieco oddechu. W końcu po tak wielkim filmowym wydarzeniu wiele rzeczy trzeba było ustawić na nowo. Trzeba było jakoś uzupełnić miejsca po herosach, którzy z tych czy innych powodów odeszli z historii. Trzeba było stworzyć nowy wątek jakiegoś większego zła, z którym będą się mierzyć przyszli herosi i w końcu trzeba było jakoś kontynuować wątki tych bohaterów, którzy nam jeszcze zostali. Wszyscy więc oczekiwaliśmy raczej tego, że Marvel na chwilkę przystopuje i myślę, że nikt z nas nie miałby tego Marvelowi, M C U czy też Disneyowi za złe. No tymczasem stało się zupełnie odwrotnie. Zostaliśmy wręcz zasypani kolejnymi produkcjami, i to serialowymi, i to filmowymi, tylko że niestety, tak jak wcześniej, większość serii, większość filmów prezentowała fajny poziom i czasem zdarzały się potknięcia, tak w tym momencie całość M C U to jedno wielkie potknięcie i czasem zdarzy się jednak coś dobrego. Tak czy inaczej, siemaneczko, z tej strony Drwal, dziś troszkę inny vlog na temat właśnie Marvela, bo kurka wodna, ten temat się stale przewija tu i ówdzie. Cały czas w słońcu wychodzą nowe produkcje. Ostatnio mieliśmy przecież premierę nowych Strażników Galaktyki, w sumie to nowych, starych <laughs> Strażników Galaktyki, ponieważ to tak naprawdę chyba ostatni z filmów, który wprowadził jeszcze trochę tej magii tego starego, dobrego Marvela. No, szkoda tylko, że tuż wcześniej mieliśmy premierę tej nieszczęsnej Kwantomanii, która była jednym z gorszych filmów w M C U w ogóle. Warto więc zadać pytanie, co teraz z tym Marvelem? Jak to w ogóle wygląda? Co przyniesie przyszłość? Quo vadis Marvel? Dokąd zmierzasz, Marvelu? Nad tym sobie podumamy dzisiaj, tak? Pozwolę sobie od razu też podziękować sponsorowi tego odcinka, czyli Epic Games! Tak jest, moi drodzy. Drwala sponsorują już ci wielcy. Z racji, że zbliża się wielkimi krokami premiera filmu Spider-Man poprzez multiversum, Epic Games przygotowało pełno niespodzianek poświęconych właśnie temuż filmowi oraz postaci Spidermana. W sumie to postaciom Spider-Manów dwóch. I w obu możesz wcielić się w tym momencie w specjalnym evencie Fortnite. I to wcielić się dosłownie, bo możesz nie tylko przywdziać się w strój Spidermana, ale także zachowywać się jak człowiek pająk. Używaj pajęczej sieci i zaskakuj swoich oponentów, pojawiając się znienacka.
NANI?
Więcej o Spider-Mańskim evencie Fortnite dowiesz się w drugiej części tego materiału. A teraz odpowiedzmy sobie na pytanie. Quo vadis Marvel? Dokąd zmierzasz, Marvelu? Zapraszam serdecznie. Przeglądając artykuły oraz vlogi dotyczące tej nieszczęsnej czwartej fazy M C U, często spotykałem dwa określenia. Mediocre, czyli przeciętne, oraz pointless, czyli bezcelowe. Wydaje mi się, że te słowa doskonale podsumowują stan, w jakim M C U znalazło się po Infinity Sadze. Przeciętność oraz bezcelowość. Co do M C U wprowadziły seriale, takie jak She-Hulk. Jak, cudzysłów, rozwinięto, zamknij cudzysłów, postać Thora w Love and Thunder, a Doktora Strange'a w niby jego filmie. Choć w sumie to bardziej był film Wandy. Po co komu był film o Czarnej Wdowie? To w ogóle obejrzał missus Marvel. Który z Eternalsów jest waszym ulubionym? <laughs> Wątpię, żeby widzowie w ogóle zapamiętali ich imiona, skoro nawet sami twórcy tego potworka chcą o nim zapomnieć. I to nie jest też tak, że wszystko, wszystko co się pojawiło po pamiętnej rozprawie z Thanosem, nadaje się jedynie do kosza. Część z nowszych produkcji Marvela w mniejszym lub większym stopniu dała radę. Dużo dobrego słyszę o WandaVision, Loki był nawet spoko. Nowa Czarna Pantera czy Shang-Chi zdobyły uznanie fanów, nawet jeżeli ten drugi to bardziej film kung fu z dopiskiem Marvel. No i oczywiście świetny Spider-Man No Way Home. Ale do niego przejdę za chwilę, bo kwestia Spider-Mana w M C U jest troszkę bardziej skomplikowana. Niestety te lepsze produkcje w obecnym M C U są w zdecydowanej mniejszości. I tu wysuwa się pierwszy z wielu powodów, przez które M C U w obecnym stanie nie za bardzo jest warte oglądania. Ten powód to ewidentne postawienie nie na jakość, tylko na ilość. Sama tak zwana czwarta faza zawierała w sobie, uwaga, osiem seriali i aż siedem filmów. Wszystko to wydane w zaledwie w ciągu dwóch lat. Jak utrzymać wysoką jakość tylu produkcji w tak krótkim czasie? No nie da się. Nawet jeżeli przy części z nich pracę rozpoczęto dużo wcześniej. Takie taśmowe wypuszczanie kolejnych tytułów z M C U no musiało się skończyć tak, jak się skończyło, czyli spadkiem jakości. Ale wiecie, żeby to jeszcze ten spadek na przykład dotyczył jedynie efektów specjalnych, C G I, które ewidentnie są w tym momencie dużo gorsze niż były kiedyś. Gdyby to jeszcze było tylko to, a reszta by się broniła.
Dałoby radę na to przymknąć oko, jeżeli mielibyśmy do czynienia z fajną, wciągającą historią. Albo w ogóle z jakąkolwiek historią mającą jakikolwiek sens. Czy Ant-Man Quantumania sprawił, że nabraliście apetytu na kolejne tytuły z M C U? No przecież hej. To był film, gdzie w końcu szerzej zaprezentowano nowego głównego złola, tak? Tego Kanga. Można powiedzieć, że był to swoisty przycisk start dla nowej filmowej Marvelowej sagi. Nie chcecie więcej? Niestety większość dzisiejszych filmów Marvela z ogromnym trudem motywuje najbardziej zagorzałych fanów tego uniwersum, żeby w ogóle do nich zajrzeć, a co dopiero niedzielnego widza. Mam wrażenie, że w obecnym M C U brakuje jakiegoś odgórnego planu na jakiekolwiek połączenie nadchodzących i już powstałych produkcji w jakąś jedną, większą, sensowną całość. Ba, tutaj nawet często brakuje planu na poprowadzenie jednego wątku, jednego bohatera. Taki na przykład Moon Knight. Nowe M C U niestety dotknął także i panujący w Hollywood wirus postępowego przekazu. Nie bez powodu fandom przemianował obecne M C U na M C U. Czwarta faza M C U zaprezentowała nam całe multum nie superbohaterów, lecz superbohaterek. I samo to w sobie nie jest problemem. Problemem jest to, jak je zaprezentowano. Co te bohaterki ze sobą wniosły. Chcemy wprowadzić nową bohaterkę do uniwersum? Chcemy. Jak to zrobimy? Może stworzymy dla niej ciekawe, wiarygodne origin story, którym będzie musiała przejść widoczną dla widza drogę. W trakcie tejże znajdzie swoje motywacje, nabierze sił, czy to fizycznych, czy to sił charakteru. I dopiero na końcu zrozumie nie tyle, na czym polega bycie super, co na czym polega bycie bohaterką. Yeah! Po prostu pokażmy, że jest fajniejsza, lepsza, sprytniejsza od swojego męskiego odpowiednika. A bycie superbohaterką w sumie jej się należy. To się musi udać. Czy ktoś z was polubił panią Hulk? A panią Thor, której w sumie już i tak nie zobaczymy. A tą młodą panią Hawkeye. A może nową panią Marvel? Albo tą starą panią Marvel. I żeby nie było, niech Marvel wprowadzi do M C U i dwa razy tyle kobitek. Nie ma problemu. Ale niech będą to dobrze napisane, wiarygodne, posiadające cokolwiek w sobie postaci. A nie kolejne Mary Sue, kopiuj, wklej, silna, niezależna, wszystko umie, wszystko potrafi, jest najfajniejsza, najlepsiejsza, zawsze ma rację. Dlaczego jej nie lubicie? Dobrze napisana postać się wybroni. Źle napisana postać? Nie. I płeć naprawdę nie ma tutaj nic do rzeczy. Tacy na przykład Eternalsi pokazali przecież bohaterów wszystkich wzorów i kolorów. Tylko co z tego, <laughs> skoro każdy z nich miał tyle osobowości, co stara skarpeta gdzieś zapomniana w kącie. I niestety patrząc na to, co M C U chce nam zaproponować w przyszłości, w piątej fazie, w szóstej fazie, no trudno nie być sceptycznym. Fakt. Strażnicy Galaktyki Trójka dowieźli temat, tak? Pokazali właśnie ponownie tą magię Marvela, jaką kiedyś to uniwersum miało. Tylko że to było swoiste zamknięcie tematu, bo w sumie ten film był dla Guardiansów tym samym, czym Endgame było dla Avengersów. Takim domknięciem historii większości z nich. Był to zresztą ostatni film robiony przez Jamesa Gunna, reżysera, który tworzył Strażników Galaktyki od początku.
Więc w tym momencie Strażnicy Galaktyki, tak samo jak Avengersi, potrzebują swoistego resetu. Chociaż może reset to nie jest dobre określenie. Bardziej potrzebuje nowego rozdania, uzupełnienia szachownicy o brakujące figury, ustawienia ich ponownie na nowo i rozpoczęcia jeszcze raz partii. Tak? Posługując się taką szachową metaforą. To odniesienie do figur szachowych jest tutaj też bardziej dosłowne, ponieważ tutaj pojawia się jeszcze jeden i też bardzo duży problem obecnego M C U, czyli brak twarzy dla M C U. Zauważcie, którzy z bohaterów byli wcześniej twarzą całego uniwersum. Którzy z nich byli um, tymi postaciami, które ciągnęły całość do przodu, które nadawały tempo temu wszystkiemu. Myślę, że większość z nas się zgodzi, że był to Iron Man oraz Kapitan Ameryka. Iron Man nie żyje. Kapitan Ameryka, jakiego znaliśmy, nie ma go. Reszta Avengersów albo nie żyje, albo zmieniła się tak, że w sumie nie są to już te same postaci. Kto więc pociągnie uniwersum do przodu? Kto będzie twarzą M C U? Kto będzie twarzą Avengersów przyszłych? Nowy Kapitan Ameryka, Falcon? No, patrząc po serialu z nim, średnio mi się to widzi. Może fantastyczna czwórka, gdzieś tam daleko, daleko na horyzoncie będąca. Tu jest właśnie ten problem, że o ile mm, zakończenie historii Ironmana i historii Kapitana Ameryki miało sens, oczywiście, jak najbardziej, było to zrobione bardzo dobrze, tak widać, że nie za bardzo był pomysł, co dalej. Tak? Doszliśmy do tego punktu i co dalej? Który z bohaterów zdobyłby u widzów taką sympatię i taką rozpoznawalność, że mógłby być nową, powiedzmy sobie, twarzą marki? Jest taki jeden. Chodzi mi oczywiście o Spidermana. Tylko że tu się pojawia trochę więcej komplikacji. Nie bez kazery, zostawimy sobie ten punkt na koniec. Moi drodzy, wszyscy znamy Spidermana, kurka wodna. Nie będziemy owijać w bawełnę. Wszyscy go znamy, wszyscy go lubimy. Filmy z nim, jakie pojawiły się w M C U, wyszły dobrze. A ten ostatni to już w ogóle wyszedł super. No Way Home. Wszyscy byli zadowoleni. I starzy wyjadacze, starzy fani, pamiętający jeszcze dawne filmy ze Spider-Manem, i także ci młodsi fani, którzy zaczęli swoją przygodę z Marvelem od M C U. Czy więc to Spider-Man miałby być, nie wiem, przyszłym, czy to przywódcą Avengersów, czy, czy jakąś taką prominentną postacią, która by właśnie cały ten temat, całą tą nową sagę ciągnęła do przodu? No, ech, mógłby, tylko że pojawia się tutaj <laughs> taka mała ciekawostka, że to nie do końca jest postać należąca do M C U. Znaczy, tytularnie tak, ale formalnie prawa do Spidermana ma przecież Sony, a nie Disney. I tak naprawdę Spider-Man jest wypożyczany na potrzeby M C U. Powiedzmy sobie, że jest gościnnie występujący. Czy dojdzie więc do kuriozalnej sytuacji, gdzie gościnnie występująca postać będzie musiała nieść na swoich barach <laughs> całe Marvelowe kinowe uniwersum? Nie wykluczam takiej możliwości. Co jest jeszcze ciekawe, Tak naprawdę Sony na właśnie barach Spidermana przecież buduje swoje własne kinowe uniwersum. Nazwijmy to Spider-Versum, bo już mamy w tym momencie zapowiedziane kilka przynajmniej kolejnych produkcji obracających się wokół Spidermana i jego przeciwników, czy też postaci z nim jakoś powiązanych. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Pierwszą z nich był oczywiście Venom, który tam raz było lepiej, raz gorzej. No dobra, był jeszcze chyba ten Morbius, ale to już <laughs> chyba wszyscy poza memiarzami zapomnieli. I lepiej, chyba nawet dla Sony, że zapomnieli. It's Morbing time! Także kto wie, może to właśnie Your Friendly Neighborhood Spider-Man będzie tym, który będzie odpowiadać za przyszłość M C U. Spider-Man ma jeszcze ten plus, że on wcale właściwie nie musi trzymać się M C U. Może robić swoje własne przygody, tak? Można powiedzieć, że M C U bardziej potrzebuje Spider-Mana niż Spider-Man M C U na tę chwilę. Czego dowodem są choćby te animowane filmy ze Spider-Manem. Najpierw Spider-Man Uniwersum, a teraz sequel. Spider-Man poprzez Multiverse. Pierwsza część była świetną animacją, wszystkich zaskoczyło. To było, wiecie, jak takie boom, nikt się nie spodziewał. I co najważniejsze, ten film pokazał, że nie tylko można pokazać świetną historię o superherosie, ale także dobry film sam w sobie, bo spodobał się zarówno nerdom, fanom komiksów, fanom Marvela, jak i laikom. I myślę, że takich produkcji potrzebuje w tym momencie M C U definitywnie. Jeżeli więc zastanawiamy się nad odpowiedzią na pytanie Quo Vadis Marvel, droga jest bardzo mglista, że tak powiem, a noc jest ciemna i pełna strachów. Bardzo wiele zależy od tego, czy Marvel weźmie naukę z tego, co się stało w czwartej fazie. Czy spojrzy najzwyklej w świecie na to z punktu biznesowego. Coś się sprzedaje, coś się nie sprzedaje. Coś się podoba fanom, coś podbija wyniki box office, coś tego nie robi. Coś przyciąga ludzi na Disney Plus, a coś nie. Te seriale mają oglądalność, te nie mają. Niech spojrzą na to z perspektywy biznesowej. Niech zobaczą, co działało w trzeciej fazie, Infinity Sadze, co nie działa teraz. I niech w końcu zatrudnią dobrych scenarzystów, do jasnej cholery. Myślę, że kolejne dwa bądź trzy lata dla Marvela, dla M C U są latami bardzo ważnymi, ponieważ to będą lata, przy których zaważy się przyszłość tego kinowego uniwersum. Zaważy się to, czy w ogóle ktoś jeszcze będzie tym zainteresowany. Czy fani już zupełnie nie pójdą gdzie indziej, bo przepraszam bardzo, konkurencji nie brakuje. Filmów o superherosach teraz jak mrówków, że tak powiem, tak? I to dla różnej widowni. I te bardziej dorosłe, i te bardziej dla dzieci, jest tego od groma. Rośnie na boku przecież właśnie to Spider-Verse, które <laughs> summa summarum może być konkurencją dla M C U. Oczywiście, że może być. Zobaczymy, jak to się skończy. Wiem, że mówi się nadzieja matką głupich, ale naprawdę mam nadzieję cichą, że ktoś tam u Disneya się ogarnie w końcu i spojrzy na to z tej strony. Ponieważ gdy tworzą oni złe filmy, które dla nas są nie do obejrzenia, które im nie przynoszą zysków, to tracimy na tym wszyscy. A jeżeli robią dobre produkcje, to zyskujemy na tym wszyscy. No to jest prosta zależność. No a tymczasem, moi drodzy, ja nie mogę się doczekać premiery właśnie drugiej części tej pajęczej animacji. Już sobie zaklepuję dzień w moim terminarzu, bo zapowiada się po prostu niesamowicie. A póki co zaspokajam swoje pajęcze zmysły partyjkami w Fortnite. Kurde bele, wiecie co, gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że ja, dorosły facet, będę czerpać tyle frajdy z zaśmigania Spider-Manem w Fortnite, to nie wiem, czy bym uwierzył. A tak zupełnie bez kitu. Miałem nagrać około, nie wiem, jedną, dwie partie, Skończyło się tak, że siedziałem kilka dobrych godzin i dopiero kiedy zauważyłem, że e, muszę się wziąć do roboty, to przestałem. Naprawdę temat Spidermana w Fortnite został bardzo fajnie zrobiony, widać, że się przyłożyli do tego. Nie tylko stroje wyglądają super, ale przede wszystkim sama gra pajęczakiem. Samo to, że można korzystać z jego gadżetów, z jego sieci i łapać się budynków, drzew, samochodów, czegokolwiek, przemierzać mapę z ogromną prędkością i spadać na łeb reszcie graczy. Piękne uczucie, polecam każdemu. Tym bardziej, że teraz Fortnite, widzę, jest dużo bardziej otwarty też dla takich casuali jak ja. Nie trzeba wcale umieć budować, jest tryb bez budowania, gdzie tylko trzeba umieć chodzić, skakać, strzelać. Polecam. Jest też wiele trybów gry customowej, gdzie ludzie sami tworzą nawet mapki i dostarczają one również pełno frajdy w różnych trybach. Warto sprawdzić, moi drodzy, Spider-Man jest dla każdego. Spider-Man w Fortnite najwyraźniej, nawet dla starych, łysych brodaczy. No, link do gry zostawiam wam oczywiście w opisie. A póki co zachęcam was do komentowania, moi drodzy. Co wy sądzicie na temat tego, co się dzieje teraz z kinowym uniwersum Marvela, zarówno pod kątem M C U, jak i jako całość? Co jest nadzieją dla M C U? Co jest nadzieją w ogóle dla kinowego Marvela? Piszcie w komentarzach, komentarze oczywiście należą do was. Ja odsyłam na moje social media, Facebook, Instagram, Twitch. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.